Cześć, witam Cię w kolejnym backstage'u. Chciałem Ci opowiedzieć o tym, co działo się przez ostatni tydzień w firmie. Przede wszystkim chciałem Ci powiedzieć o tym, w jaki sposób wyglądały rozmowy, które prowadziliśmy właśnie z Wami, czyli osobami, które zdecydowały się na zakup któregoś z naszych produktów. Przez ostatni tydzień prowadziliśmy rozmowy telefoniczne. Sam osobiście miałem możliwość porozmawiać mniej więcej z połową z Was, tak w taki sposób, żeby uzyskać informację dotyczącą tego, co Wam się sprawdziło, jeśli chodzi o produkty, które u nas kupiliście, co wymaga poprawy, co jest w ogóle do kitu i najlepiej byłoby to zrobić od nowa i czego więcej byście już nie kupili. I w jaki sposób zapatrujecie się na to, co, że tak powiem, przed nami, tak? Czyli to, nad czym de facto najbardziej nam zależy, czyli nad wypuszczeniem systemu interlockingowego łącznie z fizycznym pulpitem. Feedback był przede wszystkim taki, że dużo z Was wstrzymuje się w jakiś sposób z tym, żeby, że tak powiem, poczynić kolejne zakupy i zrobić, że tak powiem, uzupełnić to, czego rzeczywiście gdzieś tam potrzebują, czy w zakresie sterowania urządzeniami na makiecie, czy zakupem pełnego systemu, czy jakichś drobiazgów. Z uwagi na to na przykład, że czekają na dalszy rozwój produktów. Fakt jest taki, że firma tak nieduża jak nasza de facto rozwija się głównie w sytuacji takiej, kiedy sprzedaje towary, które w tej chwili produkuje. Także tutaj jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że mogę spróbować rozwiać Wasze obawy, ponieważ wszystkie produkty, które trafiają na rynek czy do oferty na naszym sklepie, to są produkty, które są już w jakiś sposób przetestowane i rozwinięte. Rzadko kiedy zdarza się, że to była wersja, która, nie wiem, nie ma tak naprawdę żadnego wykonanego testu czy czegoś tego typu. Takie rzeczy się po prostu nie dzieją. To, co natomiast się dzieje, to to, że produkt, który trafia do oferty, na przykład w ramach przedsprzedaży, jest to produkt, który już jest w pewien sposób przetestowany, którego zaprojektowanie polegało m.in. na tym, żeby uwzględnić wymagania pochodzące właśnie od użytkowników lub z własnych doświadczeń, tak, wynikających z tego, że ja również mam okazję budować sobie makietę, w tym przypadku modułową i z tą makietą gdzieś się poruszać, bawić i tak dalej. Natomiast to, co jest dość charakterystyczne, to to, że mamy przyjęty dość specyficzny, choć wydaje mi się dość powszechny też model dotyczący samej sprzedaży. Jak w takim razie ten model wygląda? Wygląda on w ten sposób. Do oferty sklepu trafia zazwyczaj pierwsza wersja produktu, która już nadaje się do wydania jej na rynek, to znaczy została ona przetestowana, ma dostępną, nie wiem, instrukcję obsługi, tego typu rzeczy.
I to, co się z nią później dzieje, w miarę tego, jak spływa, że tak powiem, feedback z rynku, czyli mamy okazję porozmawiać z pierwszymi użytkownikami tego produktu na temat ich opinii, ich wrażeń, ich spostrzeżeń, być może uwag dotyczących tego, co jest ok, co jest zupełnie nie halo i należy to poprawić. Takie informacje są po prostu zbierane i uwzględniane przy budowie kolejnej wersji tego produktu. Także z jednej strony są robione usprawnienia na przykład pod kątem na przykład konfiguracji układu, co miało miejsce na przykład w przypadku kontrolera semafora. Natomiast są brane też pod uwagę inne zupełnie opinie czy uwagi dotyczące na przykład tego, że ok, to jest fajne, natomiast przydałoby się coś troszkę podobnego, troszkę bardziej rozbudowanego i tak dalej. Na przykład w ten sposób powstał rozszerzony kontroler semaforów o numerach 0005 i 0015, służący między innymi do tego, aby mieć możliwość wysterowania odcinka izolowanego i zwrócenia informacji, którą można wykorzystać w automatyce budowanej we własnym zakresie. Także tak to wygląda. Natomiast to, co za tym idzie, to to, że cena takiego produktu w sklepie de facto się też zmienia, ponieważ te najprostsze pierwsze wersje i tak dalej, ponieważ te najprostsze wersje produktów, zwłaszcza te sprzedawane w przedsprzedaży, mają po prostu najniższą cenę i ta cena rośnie wraz z rozwojem tego produktu i wraz z pojawianiem się kolejnych wersji. Także ten układ, który można było początkowo, bodajże rok czy półtorej roku temu dostać za, nie wiem, 40 zł, w tej chwili ta wersja kosztuje 69 w podstawowym wydaniu, czy 65. Także no, te ceny po prostu rosną w miarę rozwoju produktu i tańsze nie będą, że tak powiem. Także to, że ktoś korzysta z tych ofert przedsprzedażowych, to jest pewnego rodzaju okazja po prostu. W sensie to się nie wróci, jak to się mówi. Dla nas jest to przede wszystkim również bardzo dobra okazja, żeby pozyskać bardzo szybko informację zwrotną z rynku, czyli informację o tym, co jest nie halo, co jest w porządku, czego chcielibyście więcej, czego chcielibyście mniej. I tak to działa. Pod tym kątem jest to, wydaje mi się, fair po prostu, że te produkty, które trafiają do Was po niższej cenie niż cena, która, że tak powiem, będzie docelowo obowiązywała na danym produkcie, są też korzystne dla nas, ponieważ my bardzo szybko dostajemy informację zwrotną, co ewentualnie jest jeszcze gdzieś tam dodatkowo potrzebne. Także gdybyście się zastanawiali, czy warto w ogóle z tego typu ofert korzystać, wydaje mi się, że jak najbardziej jest to przede wszystkim okazja dla Was. Nie wiem, kiedy dokładnie będziesz oglądał ten materiał, natomiast w tym tygodniu kończymy kolejną ofertę przedsprzedażową dotyczącą elementów umożliwiających wykonywanie instalacji, czy ułatwiających wykonywanie instalacji elektrycznej pod makietą w zakresie rozprowadzania zasilania do torów i do innych odbiorników, które znajdują się pod makietą. Także jest to kolejna okazja, w tym przypadku skierowana przede wszystkim do Was jako subskrybentów naszego newslettera.
która umożliwia nabycie tych produktów po prostu w takiej cenie, która się, że tak powiem, już nie powtórzy. Natomiast po zakończeniu tej przedsprzedaży te układy trafią po prostu do regularnej sprzedaży i będą po prostu dostępne na co dzień, że tak powiem. Jest jeszcze jeden temat, który jest dosyć istotny. Biorąc pod uwagę to, w jaki sposób wygląda sytuacja na rynku półprzewodników, która powiedzmy mało kogo, że tak powiem, interesuje, tak? Natomiast ma duży wpływ i przełożenie na dostępność najróżniejszych produktów, od jakichś prostych urządzeń elektronicznych po samochody czy wyposażenie do jakichś dużych maszyn, to to, że są pewnego rodzaju poślizgi i komplikacje związane z dostarczaniem takich produktów na rynek, na przykład w związku z tym, że pewne układy na przykład przestały być produkowane lub są produkowane w takich ilościach, że ciężko je nabyć, a czasami jak da się je nabyć, to w takich ilościach, które tak naprawdę uniemożliwiają rozwój prostych produktów, zwłaszcza takich małoseryjnych, jak te, które są kierowane na rynek związany z modelarstwem kolejowym. Także te komplikacje powodują między innymi to, że wszystkie serie układów, które chcielibyśmy dla Was wypuścić, musimy, że tak powiem, troszeczkę wyważyć. To znaczy trzeba wziąć pod uwagę to, że z jednej strony zaprojektowanie i wydanie pewnego rodzaju rozwiązania, z jednej strony wiąże się z tym, że wydanie pierwszej dużej serii, która jest, że tak powiem, opłacalna z uwagi na koszty cen, które przy dużych nakładach są, że tak powiem, no, bardziej odpowiednie i zjadliwe dla końcowego klienta. Trzeba to po prostu zbalansować z tym, że taki produkt w ogóle może być, że tak powiem, niepopularny, tak? W związku z tym te wszystkie pierwsze serie, które się pojawiają, to są układy, które są produkowane bardzo mało seryjnie. Przede wszystkim po to, żeby właśnie jak najszybciej ten produkt mógł ewoluować, żeby mogły pojawiać się kolejne jego wersje. To, co się też z tym wiąże, to to, że obecnie zdarzają się takie sytuacje, że na przykład układy, które są zaprojektowane w konkretny sposób, za jakiś czas po prostu przestają być opłacalne w produkcji, ponieważ jakieś układy wypadają na przykład z oferty albo są po prostu na tyle trudno dostępne, że pozyskanie ich i wykorzystanie w tych układach jest po prostu nieopłacalne. Jeszcze jedna rzecz związana z feedbackiem, który dostaliśmy w trakcie rozmów z Wami. Okazuje się, że co jakiś czas zdarzała się opinia, że fajnie by było mieć możliwość wesprzeć firmę na przykład na Patronite czy innych tego typu serwisach. I kiedy będzie taka możliwość? No, nie będzie takiej możliwości z uwagi na to, że my nie utrzymujemy się z lajków, z polubień, tylko ze sprzedaży rozwiązań, które mają Wam dobrze służyć. Także jeżeli rzeczywiście chcecie wesprzeć firmę i de facto wesprzeć rozwój produktów, które chcemy dla Was przygotować, po prostu zachęcam Was do tego, żeby z tych produktów zacząć aktywnie korzystać. Bardzo łatwo będzie, podejrzewam, takie układy sprzedać nawet na rynku wtórnym w sytuacji, gdyby ktoś chciał być bardzo na bieżąco i mieć zawsze najświeższą wersję danego rozwiązania i tak dalej. Myślę, że nie będzie się to, że tak powiem, działo i zmieniało aż tak szybko, tak? Ponieważ te układy, które do Was trafiają, są w pewien sposób stabilne pod kątem takim związanym z jakimiś tam feature'ami. W związku z tym ten podstawowy zakres funkcjonalności no, nie powinien się jakoś specjalnie zmieniać. Co najwyżej będą wchodziły tak naprawdę pewnego rodzaju usprawnienia lub modyfikacje związane bardziej z ergonomią wykorzystania, montażu konkretnych rozwiązań. Co w takim razie przed nami? Najbliższą rzeczą, która będzie się działa, to przede wszystkim spotkanie z Wami w ramach Gliwickiej Miniaturowej Polski. Mam nadzieję, że to będzie fajna okazja do tego, żeby pozyskać znowu informacje zwrotne od Was, pokazać Wam to, co już dla Was przygotowaliśmy i co, że tak powiem, nadejdzie niedługo. Z tych rzeczy, które dzieją się, że tak powiem, w pracowni w tej chwili, to to, że w dalszym ciągu pracujemy jeszcze nad fizycznym pulpitem. W tej chwili prowadzone są prace związane z tym, żeby dostarczyć, że tak powiem, już te elementy, które będą fizycznie montowane w ramach pulpitu kostkowego. Mam nadzieję, że za jakiś czas już będę mógł Wam to pokazać, natomiast taka fizyczna premiera, mam nadzieję, że odbędzie się właśnie w trakcie Miniaturowej Polski. Także jeżeli wybieracie się na tą imprezę, to no, zachęcam do odwiedzenia naszego stoiska. Aha, jest jeszcze jedna taka, no nie wiem, nie powiem, że to jest niespodzianka, natomiast coś, o czym jeszcze wcześniej nie mówiliśmy i chyba nie powiem. W sensie, wydaje mi się, że ten wrzesień to będzie taki fajny czas, żeby pokazać, co jeszcze ciekawego się pojawiło i będzie to w pewien sposób pewnego rodzaju niespodzianka. Pod kątem funkcjonalnym jest to coś, co tak naprawdę jest dobrze opisane technicznie, w sensie jest to pewnego rodzaju rozwiązanie, które od dawna występuje na prawdziwej kolei, a które bardzo rzadko jest wykorzystywane w modelarstwie kolejowym, zwłaszcza w modelarstwie modułowym. Także zachęcam do śledzenia. Na pewno coś tam powolutku będziemy zdradzać w zakresie tego, co to będzie, ale nie wszystko. Także zachęcam Cię do oglądania. Do zobaczenia w Gliwicach, mam nadzieję. No i tyle. Trzymaj się. Na razie.